Cześć, witajcie. Sól Kiczora. Przepiękna okolica, dwie duże działki o łącznej powierzchni 58 arów z dużym potencjałem i dużymi możliwościami. Działki zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego przewidziane pod zabudowę mieszkaniową niską oraz nieuciążliwe usługi. Pod usługi komercyjne, dzięki czemu możemy wybudować domki na wynajem, ale również cały kompleks domków ze względu na powierzchnię. Dwie duże działki o łącznej powierzchni 58 arów, z czego jedna o powierzchni 27, a druga 31 arów. Z przygotowaną koncepcją do podziału na cztery mniejsze działki o powierzchniach od 10 do 18 arów. 9,5, 10,5, 15 i 18 arów. Dzięki czemu możesz potraktować to jako inwestycję, kupić całość, podzielić i sprzedać. Komfortowo, jeżeli chodzi o media, kanalizacja i prąd w drodze, woda własna, gotowa studnia na działce. Z działek rozpościera się piękny widok na szczyt Rachowiec. Doskonała lokalizacja wypadowa w góry, na piesze wycieczki, na narty, na rowery. W okolicach szczyty Wielka i Mała Racza. Lokalizacja zaledwie 10-15 minut od ośrodka narciarskiego Zwardoń Ski oraz 30 minut do ośrodków narciarskich na Słowacji. Zatem, jeżeli poszukujesz atrakcyjnej działki w górach, w doskonałej lokalizacji pod swój dom letniskowy bądź całoroczny lub prowadzenie działalności w branży turystycznej, to ta oferta powinna Cię zainteresować. Sebastian Wiśniowski, Remax Invest Bielsko-Biała. Zapraszam do kontaktu.